Witam Was w kolejnej lekcji y, programowania w Javie. No i tak, od razu przechodzę do kodu. Na początku importuję sobie skaner. Y, tworzę sobie y, nowy skaner, który będzie pobierał z klawiatury. Nową zmienną typu int o nazwie zmienna, na razie równa zero. Zmienna y, będzie miała to, co zostanie wpisane w klawiaturę. No i tak, tutaj mamy tą instrukcję if else. No i tak, w nawiasy wpisujemy coś, co jakiś warunek, który ma być sprawdzony. Tutaj mamy akurat zmienna, podwójny znak równa się pięć, to znaczy podwójny znak równa się. Jest to operator porównania, czyli jeżeli zmienna ma wartość pięć, to wykona się ten kawałek kodu. Jeżeli nie ma, to wykona się ten kawałek kodu. No i tak, nie można pomylić tego operatora z operatorem przypisania, bo to one robią dwie różne rzeczy. No i zaraz zobaczymy, co się stanie. Wpiszę, wpiszę pięć, kompiluję, wpisuję pięć i wypisuję nam if. No i dobrze. Jak widać, yy, zmienna była równa pięć, więc wypisało nam if, a ten y, kod po prostu opuściło. I teraz zobaczymy, wpiszę, y, wpiszę jakąś y, inną liczbę, na przykład sześć, wypisało nam else. A jak widać y, sześć, czyli tutaj sześć nie jest równe pięć, więc to opuszcza i wykonuje ten kawałek kodu. Oczywiście są też inne operatory, na przykład mniejsze. Zaraz Wam zademonstruję. Kompiluję i cztery. If. Czyli wszystko, co jest mniejsze od pięciu, yy, włączy ten, ten blok kodu, a wszystko, co jest większe od pięciu, włączy ten blok kodu. Oczywiście może być jeszcze większy, czyli wtedy wszystko, co jest większe od pięciu, włączy ten blok kodu, a wszystko, co jest mniejsze od pięciu, włączy, włączy ten blok kodu. Jest jeszcze operator y, większy lub równy pięć, czyli wszystko, co jest większe lub równe pięć, włączy ten, ten blok kodu i operator mniejsze lub równe pięć włączy ten blok kodu.
Operator wykrzyknik równa się znaczy nierówne, czyli wszystko, wszystko prócz pięć włączy ten blok kodu, a pięć włączy ten. Czyli można by powiedzieć, że jest to takie przeciwieństwo operatora podwójnego równa się. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. Czyli wpiszę sobie trzysta trzydzieści trzy, działa. Wpiszę sobie pięć i wypisuje nam to. To tyle w tej lekcji. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału.